Artur Kuk z tej strony, witam w kolejnym odcinku. Bardzo proste danie, ale bardzo dobre dzisiaj. Będę pokazywał, jak zrobić deser czekoladowy z truskawkami mascarpone. Rozpoczynamy od tego, że 100 g czekolady mlecznej rozpuszczamy w kąpieli wodnej. Polega to na tym, że takie tu jest ciepła woda, na garnku jest takie naczynie żaroodporne, tu nie ma prawa się woda dostać. Wrzucamy po prostu czekoladę. Nie musimy też jej jakoś specjalnie łamać, ona się roztopi. Na razie nie mieszamy, nic nie robimy, ja pokażę zresztą co i jak. Ok. Myślę, że poczekamy, aż się roztopi, ja wtedy wrócę i pokażę, co dalej trzeba robić. Artur Kuk. No tak wygląda roztopiona czekolada, ja ją tu lekko mieszam, już jest zdjęta z ognia. I tylko stopimy ją, przepraszam, stopiliśmy ją. Pięknie, jak widać, się stopiła czekolada, ponieważ ma taką dobrą konsystencję. No nie jest to jakaś szczególna filozofia. I teraz tak, czekoladę studzimy, ale lekko studzimy. Nie studzimy jej w całości, tylko lekko ją studzimy. No i później będziemy ją mieszać z mascarpone, cukrem, pudrem i pokażę dalszą część deseru, jak wykonać. Ale to się widzimy, myślę, za jakieś 15 minut. Artur Kuk. Kuk. Czekolada roztopiona i lekko wystudzona jest gotowa. Nawet zajęło to szybciej niż 15 minut. Proszę bardzo. 3. Teraz tak. Mieszamy to. 250 gram, czyli opakowanie serka mascarpone. No i serku. Deser czy chce. Ok, bardzo ładnie. 2 łyżki cukru pudru. I mieszamy to teraz. To się zrobi fajna masa taka czekoladowa. Mieszamy to dokładnie oczywiście. Ok, masa jest wymieszana, widzimy się za chwilkę. Teraz tak, składniki już są praktycznie gotowe. <laughs> Rzecz, która sprawia mi często bardzo duży problem. Jogurt naturalny rozpoczynamy. Staramy się trafić. Znając mnie, to tam pewnie trochę tam będzie go. No ale to tam się nie przejmujemy. Jogurt. Teraz tak, pokruszone herbatniki czekoladowe.
Krem czekoladowy, który przygotowaliśmy wcześniej. Czynność powtarzamy. Dobra, tak. Jogurt. Truskawki. I teraz tak, truskawek no jak kto lubi. Ja powiem szczerze, nie jestem jakimś tam miłośnikiem w deserach owoców, ale są ludzie, którzy bardzo lubią. Ja dam tyle. Truskawki, jogurt, truskawki, znowu ciastka. I znowu krem czekoladowy. Poradzimy sobie z wcześniejszą łyżeczką, tak. Może jeszcze odrobinka. Nie będę ukrywał, że zdecydowanie bardziej wolę <laughs> krem czekoladowy niż truskawki. Oczywiście tutaj, bo tak to bardzo lubię. I żeby to wszystko jeszcze jakiś taki ciekawy smak temu nadać. Orzeszki ziemne, niesolone. Oczywiście można je posiekać, można nie. Ja lubię takie całe. I dlatego tak dam. Ok. I deser jest właściwie gotowy. To jest porcja na około 3-4 porcje, o tak w takich szklankach. Ja oczywiście spróbuję tego. Powiem szczerze, nie sądziłem, że to jest aż tak dobre. Pozdrawiam wszystkich. Artur Kuk.